Stop! Zanim zaczniesz oglądać ten materiał, przypominam ci o subskrypcji kanału. Wkładam bardzo dużo czasu w moje materiały, chcę, żeby były coraz lepsze, staram się, żeby były coraz lepsze. Propozycja dla ciebie, ty mi dajesz subskrypcję, ja robię coraz lepsze materiały i wszyscy są szczęśliwi. Także no subskrybuj, no, no czemu jeszcze nie subskrybuj? Kliknij w ten czerwony guzik, mordo. Czerwony guziczek klika, żeby stał się... Aha, bo ty już subskrybuj... Dobra, okej, y, ten. To dziękuję bardzo za subka, mordeczko, serduszko dla ciebie i zapraszam cię do oglądania. Cześć, wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z interaktywnego hardcora, moi drodzy, czyli naszej takiej serii, gdzie wy dajecie tak jakby mi tutaj wyzwania właśnie na świecie hardcore i ja muszę je zrobić. Oczywiście dzisiaj zajmujemy się przede wszystkim dostaniem się do endu i pokonaniem smoka, bo jest to niezbędne, żeby można było chociażby zdobyć elytrę i później chociażby eksplorować dalej świat. Mam jedno bardzo fajne wyzwanie, tutaj wam się ewentualnie będzie wyświetlało. Chodziło tam o to, żeby zrobić sobie z piramidy bazę czy coś w tym stylu i to jest moim zdaniem bardzo fajny pomysł, zresztą tam bardzo mocno e, łapkowany, więc ewentualnie jak uda się pokonać smoka, może zdobyć elytrę, to w przyszłym odcinku moglibyśmy się ewentualnie zająć właśnie tą bazą. W każdym razie oczywiście łapeczka dla zasięgu, jak najbardziej zapraszam do subskrypcji kanału. Tutaj subskrybujesz, rozumiesz, normalnie klikasz ten czerwony guziczek, tam dzwoneczek możesz zaznaczyć i już bez zbędnego przedłużania trzy, dwa, jeden, go, intro! No i co, jesteśmy sobie przy portalu, który ostatnio tutaj uruchomiliśmy w Lava Poolu. Jakieś tam, powiedzmy, przedmioty tutaj jeszcze powrzucane do skrzynki. Mamy dosyć dużo jedzenia, więc mam nadzieję, że dam sobie radę. Podgłośnię sobie troszeczkę tutaj wszystko. Mamy też potki na odporność na ogień i to jest bardzo fajnie. No i teraz co? No przede wszystkim musimy dostać się do twierdzy. Później oczywiście jak najbardziej również trzeba by było zdobyć Ender Perły, moi drodzy. Tu już może być nieco większy problem, natomiast mamy łódeczkę, mamy trochę drewna, więc mam nadzieję, że jakoś sobie dam radę. O mój Boże, nie, będą mnie szczeluć, nie szczeluj! Odnoszę wrażenie, że jednak będzie nieco ciężej znaleźć samą twierdzę, więc skoro mamy bastion, no to po prostu lecimy do bastionu, chociaż nie mam za bardzo, kurczę, złota, ale z tego co pamiętam, ten bastion to miał być bastion chyba skarbowy, więc mielibyśmy wtedy bardzo dużą ilość złota, no i z tego złota moglibyśmy wtedy wyhandlować chociażby właśnie enderperły. Tutaj niestety żadnej twierdzy nie widzę, spadaj, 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 spadaj. Ja już się miałem tam budować, a tutaj ruiny portalu są, kurde. Czekaj, bo tu może jakieś fajne rzeczy będą, ja to, ja to muszę sprawdzić w ogóle, chociaż one bardzo dziwnie wygenerowane są i z tego co widzę, to nawet tutaj chyba nie ma, nie ma żadnego gold bloku, nic. Takie, takie trochę nie wiadomo co w sumie, no ale dobra, nieważne. I jesteśmy pod bastionem. Teraz problemem będzie to, że nie mam ze sobą l, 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 czego? Złotej zbroi i chodzi mi tutaj o brutale, ale mogę sobie wylać wodę, tak jakby wylać wodę, nie? Wziąć sobie lawę i to będzie moja niesamowita broń przeciwko y, właśnie brutalom. Także na chillku wtedy powinniśmy dać sobie radę. Siema. Aha. Aha. I kolejny. Aha. Ono tu. <laughs> Ale zabawa. <laughs> O, w dupę. A! Dobra, nic się nie dzieje, spokojnie. Mam potkę w razie czego, ale no.
Nie chcę ten, nie chcę, nie chcę jej używać. Uuu, Diamond Pickaxe! Ho, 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 ho. Mamy diamentowy pickaxe! Dobra, żeby go może na razie nie używać, ej. To jest znalezisko godne, godne tej serii, tak, dokładnie. Dzień dobry. A, tu jesteście, no witam. I teraz zapraszam po kolei, proszę bardzo, do ciepełka. <laughs> Ale to jest fajne, nie, no jednak lawa to jest... Lawa to jest czasami przyjaciel, nie? A bo on się boi tego, pigmena chyba. O, się, cie, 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 cie. No! O! O! Zapomniałem, że to jest hardcore. Ja tu nie mogę zginąć, nie? Serio. Totalnie odzwyczaiłem się od tego, że jestem słaby na hardkorze. Mending tu jest, ty pierę to normalnie. Nawet jak crossbowów zazwyczaj nie lubię, to czemu nie? Może sobie będę używał. dwadzieścia siedem strzał, no i zarąbiście. Nitki też sobie wezmę, czemu by nie? Kotlecik wezmę. To teraz jeszcze dostać się tam na dół, po te gold bloki będzie kozak, nie? Dobra, to to zmierzamy w czeluścia bardzo niebezpiecznych odmętów bastionu. Problemem jest to, że jak ja tam zejdę, to jest brutal, który od razu mnie zaatakuje. I będę we, we, we dupie. Kuźwa, wziął mnie, podpalił, bo przestrzelił przez lawę. Ty, jakie dwieście I Q normalnie. Ja zero, a on dwieście. Nie no, ja się boję, dobra, nie, to najlepiej inaczej zrobić, najlepiej inaczej, jakoś inaczej. Zejdę i cię sklepię po prostu. No, no, dobrze. Złoty blok i z-, <laughs> diamentowa łopata, nice. Czekaj. I żelazny blok w sumie. <laughs> Nie zauważyłem tego żelaznego bloku w ogóle. Dobrze, że lawa w neterze się rozlewa tak szybko jak woda w normalnym świecie, nie? To się przydaje. Okej, mamy go. Tu se zeskoczę. I jestem, kuchwa, prawie bezpieczny, nie? <laughs> Prawie bezpieczny. Tu musimy na pewno spawner rozwalić. On jest chyba z tej strony, bo wcześniej się tutaj pigment jeden, znaczy nie pigment, przepraszam, tylko magma, magma cube pojawił, tak? Ja się stresuję po prostu, to, to głupoty mówię, przepraszam. Tu jest niebezpiecznie teraz. Tu jest bardzo niebezpiecznie. Czekaj, bo się zrobi piekło, jak ja otworzę tą skrzynkę, nie? Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Zrobię tak. Ha! Diamentowy secik! Oh shit. Właśnie o tym mówiłem, właśnie o tym mówiłem. Diamentowy mieczyk jeszcze. To sobie wymienimy za ten żelazny. Żelaza jeszcze więcej będziemy mieli, zarąbiście. I bloki złota zaraz będą moje, nie? Tylko... Tylko się trochę stresuję, nie? No właśnie, wiedziałem, że skądś mi zeskoczy zaraz. Dobra. Tu jeszcze mamy skrzynkę, nie? Tylko tam brutal chodzi. Ale dobra, damy radę. Dobra, mamy dwa, e, szesnaście bloków złota, tak, dokładnie. To jeszcze tam się tylko musimy dostać. Kolejny diamentowy i to z mendingiem, nie!
Nie! Ja ustawiony jestem jak z mendingiem jeszcze. Jeszcze jakąś fortunę dać normalnie i mam wsio. Diamentowy miecz mam. Nie wolno mnie ruszać. Paszet. Evacuation! Jest! Jestem bezpieczny. Idę sobie. Nara! <laughs> Teraz jedynym jeszcze problemem jest to, że jak dobrze pójdzie oczywiście, z tego będziemy mieli wszystkie enderperły, które potrzebujemy, ale potrzebuję blaze rodów. I tu jest właśnie problem. Halo, gdzie jest twierdza? Na pewno dobry progres jest, jeżeli chodzi o mojego armora, bo mam dwa diamentowe, yy, znaczy dwie diamentowe części zbroi, no już nie mówiąc o dwóch zarąbistych diamentowych kilofach, diamentowej łopaci, diamentowym mieczu, więc w sumie bez absolutnie żadnego szukania e, diamentów w cave'ie mam praktycznie, no, calusieńki set i jeżeli chodzi o narzędzia, tak samo, także bardzo, bardzo, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. E, czy ty możesz tutaj do tej dziurki, rozumiesz, normalnie y, wejść? Perełki! Let's go! Let's go, let's go, let's go! Jest dwie perełki, dobra, szału nie ma, ale dwie perełki jednak są. Tam jest kolejna potka w ogóle. Dobra, obsydianu w ogóle mamy dużo, więc mogę w każdym miejscu sobie wyjść, ale nie chciałbym troszeczkę tego robić, chociażby dlatego, że tam w tej skrzynce też miałem kilka, powiedzmy, że ważnych rzeczy. Dla mnie, nie wiem, ciężko powiedzieć. Iron Nuggety nie. Skórę teoretycznie mógłbym sobie zostawić, żeby później iść na książki, bla, bla, bla i tak dalej, ale tego nie będę zostawiał, bo nie jest mi to teraz bardzo mm, potrzebne. I tam byśmy sobie tych piglinów jeszcze troszeczkę zwabili, to by było super. Normalnie jak ich zwabiam. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Siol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 o. Perły! No, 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 panowie, panowie, panowie. Panowie, tu złoto, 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 dużo złota, bardzo dużo złota, tak, tutaj złoto, no. Zawsze to coś, nie? To nie jakby szału nie ma, dupy nie urywa, ale, ale mimo wszystko jakieś tam rzeczy mam, nie? Także całkiem fajnie. Dobra, i jesteśmy w portalu, siemanko, yy, ja sobie wyjdę, ja sobie wyjdę, ja sobie zabezpieczę parę fajnych rzeczy, no bo też nie ma sensu brać wszystkiego, prawda? Porządek zrobiony, to teraz go, wracamy szukać twierdzy. Czy to jest inny ba- Wait! Czy to jest inny jeszcze bastion? Czy wokół mnie są same bastiony? No nie. Ale plusem jest to, że jest to bastion mostowy, bo easy gold for me i dodatkowe szanse, żeby zdobyć perły. Bad idea. Oh, ty, ty, ty. Przestań do mnie ładować, typie! Ha! Ha! No! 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 Czemu to wszystko jest tak stresujące na tym hardkorze? Ja nie wiem. Siemano. Masz, kuźwa, giń! Świnioku, ty. Nope. No. O, o. Dobra.
Padaj. Mam tarczę i w ogóle jej nie używam. To jest kuźwa ten poziom zestresowania z mojej strony, nie? Diamentowa łopata, bierę. To też bierę. I to też bierę. I żelazny blok też bierę. Kuźwa, normalnie. Bogaty będę. Unbreaking trzy. No normalnie bym wziął, ale mam diamentowy, nie? Don't shoot. Oh shit. Spadam stąd. Tu jest niebezpiecznie. No. Kurwa. Świnioki! A, a nie, tu byłem. Oh, fuck! No! Shit. Shit, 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 shit. Czekaj. Spoko, mam potkę, mam potkę, mam potkę. O Boże. O, dzień dobry. Złoty blok. Ja pierdzielę, ile stresu. O, fuck, dlatego stres jest zły. W dupie mam te wasze skrzynki, kuźwa, idę se stąd. Ile stresu. Jest twierdza! O Jezu, jak pięknie, o jak dobrze. Ho! O, dobrze, dobrze, tak. Tak, dobra, czyli tam mam portal niedaleko, to spoko, dam radę. Nie, no to było straszne, ja naprawdę, ja już widziałem swoją śmierć. Definitywnie, ja już widziałem po prostu, że dychnę i będzie tyle z tego wszystkiego. Ale nawet nie macie pojęcia, jak ja się cieszę, że znalazłem twierdzę, nie? Serio, już się troszeczkę zacząłem bać, ile mi to w ogóle czasu zajmie, bo ja dopiero znalazłem twierdzę, jeszcze muszę zdobyć Blaze Rody, jeszcze muszę wrócić, znaczy, muszę, zdo muszę zdobyć Enderperły, wrócić, znaleźć Strongholda, znaleźć portal i pokonać smoka, nie? Jakby samo, same pokonanie smoka, no to mi zajmie parę minut, no ale mimo wszystko. Ja się w ogóle bałem przez chwilę, że ten piglin, co do mnie spadł, to to był brutal, a nie zwykły piglin. I dlatego tak spanikowałem, bo, bo no... Myślałem po prostu, że, że, że brutal już mnie będzie klepał i siema, siema, zaraz ginę od razu, nie? Nie przytulaj się do mnie, ty jeszcze mi strzelił, ty dziad. W sumie ty wiesz co ty, jakbyś mi dropnął przy okazji, nie? Czachę, tak po prostu. Bo to się przyda mi na później trochę, nie? Nie, nie dropnął, no ale kości se zbiorę. No. Miałem wcześniej bloki kości, to nie zbierałem, to sobie teraz kości zbiorę. Dobra, czekaj. Dobra, wiecie co, dla świętego spokoju jednak, skoro mam tyle potek, a se wezmę. Dobra, mam jeszcze trzy. Zapraszam. A ja! Teraz potrzebuję dziesięciu. No tak, dziesięciu niech będzie Blaze Rodów, nie? Okej. T T T. Ono tu. Git. No i trzy, no i to już jest jakiś wynik, nie? Siema. Co tam? Nie uciekniecie mi teraz, bo dach zrobiłem, kuźwa. <laughs> Ty, hono tu. Wracaj mnie tu.
Teraz proszę ja ciebie tutaj was klepię normalnie dawać mnie Blaze Rody, ale to już! Tyle, ile przez te dwie minuty uda mi się Blaze Rodów zdobyć, tyle będę po prostu miał. Ale mam już jedenaście, więc tyle, co chciałem i nawet jedną więcej mam, więc super. Miejmy nadzieję, że będzie tylko i wyłącznie więcej. Czy ty się zrespiłeś na zewnątrz? Co za dzban. O kurde, ty, teraz się zrespiło, pa. Chwilę odwróciłem wzrok i się ich narobiło. Padła. Ej, ja, aj, ja. Dobra, czternaście. Eee, nice. No ty znowu się zrespił na zewnątrz. Co za dzban, chyba za nisko ten sufit zrobiłem. A myślałem, że takie, takie dwieście I Q będzie, no. Ła! O, sialalalala bamba. Przytulanie się do blazów nie jest, kuźwa, mądrą rzeczą. Definitywnie. Okej, osiemnaście, git, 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 ale już się zestresowałem znowu, bo miałem nisko H P. Okej, tam mamy Edka w sumie, to zaraz bierzemy naszą łódeczkę, rozumiesz, normalnie i będziemy sobie zbierać Wender perły. Siema, ziom! Halo? Czy ja mogę cię prosić tu bliżej? Dawaj perłę! No co to ma być, ej? Trzy endermany, zero pereł. Halo? O, najlepiej, kuźwa, lawa. No kurwa mać, przestań! Dobrze, mam potkę, bo bym zginął najdurniejszą śmiercią, jaką tylko można. Wszystko przez durnowate endermany, które nie chcą dropić durnowatych pereł. Nie bierz tego krzaka, kuchwa, tylko wchodź do łódki! Perłę dawaj. Już! Zaraz mnie nerwica weźmie. Dawaj perłę. Co jest, kuźwa, że nikt mi pereł nie dropi, ej? Jak to szósty enderman chyba już będzie. No jaja se robisz chyba. Kolejny i bez. Co jest? No z dziesięć etków coś, żadnej perły? Nul, zero, nie, nie, w ogóle, ni, nic? No dziękuję! Wreszcie jedna perła, wow! To jeszcze jakieś pół godziny i może uda mi się zdobyć drugą. Ja pitole, nie no serio, naprawdę, to jest jakaś porażka. Przesuń się, kuchwa, w tamtą stronę i właź do łódki! Dziękuję! Kolejna perełka, bardzo mnie to cieszy. Jest kolejna, mamy pięć, no i super, to już jest dziesięć. Dawaj, czorcie, głupi, perłę. Nie, to nie działa, no kuźwa. Miło do nich mówisz, nie działa. Jedziesz po nich normalnie, no nie działa. No po prostu etki to są, to są takie trole. No to są takie trole, że... Że ja pitole, nie? <laughs> No, wreszcie. Ej, halo, gdzie ona? Tam, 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 tam. Moje, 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 moje. Dziewiąta perełka, no i pięknie, to jeszcze dwie. Dzień dobry. Będziesz moją dziesiątą perłą? Please?
Dwa, jeden, trzy. Nie. Jest, mamy dziesiątą. Uhu. Będzie jedenasta. Let's go! Mamy jedenaście. Wow! I... No proszę bardzo. Dwunasta. Zarąbiście. Bardzo mnie to cieszy. No to mamy siedemnaście łącznie. Ty, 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 ty. Bez takich mnie tu. Ty mnie teraz nie będziesz zabijał tutaj, mordo. Biegnę! La, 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 la. Tamtędy. Dobra, jestem, jestem, jestem. La, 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 la. Uhu. Let's go! Let's go! Ła, ła, ła. Let's go! Ła. I, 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 i. Nie ma. Nie ze mną te numery. Nie dam się. Oh shit. Oh shit. Ja pitole! Trzy razy byłem dzisiaj so close do rąbanej śmierci. Spadaj. Spadaj. Niech nikt się do mnie nie zbliża. Nie, nie zgadzam się. Po prostu Minecraft. Ja wiem, co ty chcesz zrobić. Nie pozwolę ci, kuźwa, na to. Od! Pitol się! Kuźwa! Czy ja muszę mieć co chwilę low H P? Dajcie mi spokój! Wiem, że mógłbym założyć złotą zbroję, ale nie, bo będę miał wtedy jeszcze mniej armora i to nie jest dobre. Dajcie wy mi, kuchwa, święty spokój. Ja chcę po prostu dostać się do portalu, a tam jest jakieś pierdzielone pole minowe, kuźwa, z miliardem mobów. I wszyscy chcą mnie zabić. Idę i dajcie mi święty spokój. Zbyt dużo sytuacji, gdzie byłem o tyle od śmierci. Zbyt, kuźwa, dużo. Starczy mi absolutnie tych wrażeń na dzień dzisiejszy. Naprawdę, serio, zdobyłem wszystko, czego tylko bym mógł chcieć i nawet więcej. Mam spokojnie rzeczy, żeby iść szukać smoka, mam spokojnie rzeczy, żeby w ogóle walczyć ze smokiem, więc w następnym odcinku będziemy tego smoka klepać i przy okazji jak go sklepiemy, to udam się także po elytrę, bo czemu by nie? Samo sklepanie smoka to by było zbyt mało, więc szukanie Strongholda, klepanie smoka i elytra. Jeżeli zdobędę to wszystko w następnym odcinku, będę przeszczęśliwy. A wy możecie zostawić bardzo dużo łapeczek w górę, bo naprawdę ilość stresu w tym odcinku przerosła moje wszelkie oczekiwania. Zbyt wiele razy otarłem się dzisiaj o śmierć. Nie podobało mi się to definitywnie, ale przynajmniej dla was będzie fajny, ciekawy materiał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Miłego dzionka i pa pa!